Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale MissPKproject i zapraszam dzisiaj na ulubieńców miesiąca marca. Jeżeli chodzi o pierwszy produkt, o którym chciałabym Wam powiedzieć, jest to Lierac Hydra Chrono Plus. Jest to takie serum, można powiedzieć, trochę sorbet do twarzy, szyi i dekoltu, który ma, ja mam tutaj akurat trzydzieści mililitrów na dzień i na noc. Jest to serum, które ja dostałam od Lady Kinga Dejavi, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i bardzo Ci dziękuję, że przedstawiłaś mnie temu produktowi. Lierac jest oczywiście dość popularną firmą i bardzo dobrą firmą. Po pierwsze, naprawdę świetnie moją skórę odżywia. Zapewnia taki mega szybki transport wody, nawilżenia. Można to stosować jako właśnie samodzielny produkt lub można wzmożyć jeszcze jego działanie poprzez stosowanie go przed aplikacją kremu nawilżającego. Ja robiłam to rzadko, natomiast też się coś takiego zdarzało, że na te, to serum stosowałam krem nawilżający, natomiast głównie stosowałam tylko i wyłącznie to serum. Plusem tego serum jest to, że ma pipetkę. Łatwo się produkt wydostaje. Niektórzy mogą powiedzieć, że przez to jest mało ekonomiczny, ponieważ to jest taki sorbet, lejący się trochę sorbet. Natomiast ja uważam, że jest to bardzo fajna sprawa, też dość, dość ekonomiczna i też dość wygodna. On w ogóle ma w sobie bardzo dużo takich fajnych składników, jak na przykład czysty kwas hialuronowy, chyba w pięciu procentach, jeżeli dobrze pamiętam. Ma w sobie też jakieś olejki z kwiatu hiacyntu, który sprawia, że chroni naszą skórę przed, ochron-, przed środowiskiem. Dodatkowo jeszcze ma w sobie kwiat wiśni, jakieś olejki z kwiatu wiśni i róży, co łagodzi podrażnienia. Ja uważam, że moje zmarszczki po tej całej buteleczce trzydziestomililitrowej są lekko wygładzone. Bardzo dobre, jeżeli chodzi o ochronę przed jakimiś tam czynnikami zewnętrznymi. Bardzo ładnie pachnie, działa na wiele zmysłów. Przyjemność jest naprawdę, no, dla mnie była niesamowita. Na pewno do tego produktu wrócę. Kolejnym produktem, o którym chciałabym Wam powiedzieć, jest Make Up For Ever tusz, ulubieniec mój Smoky Lash Blast Panoramic Effect. Jest to tusz, który ja już stosuję od bardzo wielu lat, przynajmniej dwóch lat i powiem Wam tak, szczoteczka jest bardzo fajna, co prawda na początku stosowania dość utrudnia makijaż, ponieważ troszeczkę zostają na nie, na niej, zostaje na niej ten produkt, natomiast jest to chwilowa rzecz. Uważam, że jest bardzo fajny, bo jest wielofunkcyjny, pogrubia, podkręca, wydłuża. Czarny, mega czarny efekt, bardzo teatralny efekt, super sprawdza się, ponieważ nie osypuje się nawet po dwunastu czy czternastu godzinach. Jest bardzo fajnie rozczesuje, jest minusem właśnie jego jest tylko to, że jest drogi, ale w Sephorze można znaleźć Promocje na ten tusz, często są w Sephorze promocje, jak również tym minusem jest to, że na początku ta szczoteczka jednak nie jest taka super przydatna, super fajna, dlatego że zostaje na niej produkt i przez to to utrudnia makijaż. Kolejnym moim ulubieńcem jest krem do rąk z Soap and Glory. Ja ten produkt dostałam od mojej widzki Edyty, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i też pokażę Wam rzeczy, które dostałam od Edyty w holu najbliższym. To jest krem, który ja chciałam mieć od bardzo, bardzo dawna. Usłyszałam o nim na YouTubie chyba brytyjskim. Mówiła o nim Fleur de Force, Multiglomeracji. Mówiła, że to jest rewelacyjny krem do rąk, jeden z lepszych, że pachnie jak Miss Dior Cherie czy Coco Chanel Mademoiselle. Ja bym powiedziałam sobie, to jest po prostu niemożliwe, że coś takiego tak pachnie. Zresztą ten krem jest dość, z tego co wiem, przystępny, ponieważ on chyba kosztuje cztery funty. Nie wiem dokładnie. To jest sto dwadzieścia pięć mililitrów, więc Edyta mnie tutaj rozpieszcza. Eee, powiem Wam tak. Krem pachnie obłędnie i rzeczywiście można się pokusić o to, że on pachnie jak Miss Dior Cherie. Ja go teraz mam na, na rękach. E, oprócz tego, że działa na wiele zmysłów, ponieważ bardzo ładnie pachnie, jest przyjemny, nie zmywa się od razu po myciu rąk, jeszcze go nadal czuć. Znaczy zmywa się, ale nadal go czuć. Jest bardzo przyja- przyjemny w takim stosowaniu. Formuła jest kremowa, ale nie jest taka zawiesista, nie jest taka ciężka jak na przykład Neutrogena czy ten Garnier czerwony. Bardzo fajnie się sprawdza. Wykończenie jest dość satynowe, więc się nie lepi, czego ja bardzo nie lubię. Zresztą myślę, że żadna z nas tego nie lubi. Bardzo fajnie się sprawdza w takich warunkach na pęknięte dłonie. Myślę, że rewelacyjnie się sprawdzi. Bardzo ciekawy jest dla mnie właśnie ten efekt satynowy, który zostawia. Nie lepi się, jest przyjemny. Można wąchać ręce cały czas i czuć je, co jest najważniejsze, że je czuć. Działa, ponieważ dobrze sobie dał radę, działa, działa fajnie też na skórki tutaj wokoło paznokci. Myślę, że serdecznie Wam go polecam. Ja na pewno ten krem kupię, jeżeli będę miała jakąś okazję, ale mam nadzieję, że na długo mi jeszcze posłuży. Następnym moim ulubieńcem jest Argan Oil, maska z BioElixir. To jest maska, którą ja dostałam od mojej widzki Ani z kolei, którą pozdrawiam również serdecznie. To jest dwieście mililitrów. Ja tą maskę dostałam od Ani już bardzo, bardzo dawno, ale no, czekała na swoją kolej i tak dalej. I już dziś mogę Wam powiedzieć, że jest to jedna z moich ulubionych masek. Myślę, że nawet bym się pokusiła o to, że jest lepsza lub na równi taka sama jak Macadamia Natural Oil, ta maska, o której Wam często mówię. Jest to maska do włosów, która je bardzo ładnie nawilża, wygładza. To ten efekt nawilżenia jest spektakularny dla mnie, bo ja czuję tak, jakbym miała naturalne włosy w dotyku, co jest, znaczy dla osób, które nie mają farbowanych włosów pewnie abstrakcją, natomiast dla mnie jest to rewelacyjna maska i ja jej stosuję jako odżywkę, ja generalnie wszystkie maski stosuję jako odżywkę, natomiast też czasami kładę się z nią spać i powiem Wam, że, że jest cudowna, pięknie pachnie, konsystencja jest pięknie pachnie, naprawdę pachnie jak ten olejek arganowy właśnie z Moroccan Oil. Jest bardzo wydajna, ma bardzo fajną konsystencję, można ją używać do skóry głowy, co jest bardzo ważne. Nawilża skórę głowy, później ją delikatnie spłukujemy i włosy też nie są tłuste, nie są jakieś takie przesadnie, um, nie wiem, takie nieprzyjemne, takie, takie matowe. Są bardzo błyszczące, bardzo nawilżone, są odżywione, łatwo się rozczesuje włosy. Same plusy, absolutny hit mój tego miesiąca, jak zresztą <laughs> wszystkie produkty, które pokazuję. Kolejna rzecz to jest podkład. Podkład, który już też znacie, jeżeli śledzicie mój kanał, Chanel Vital Mirror Aqua. Ja mam w odcieniu czterdzieści beige. Ten podkład towarzyszy mi już wiele lat. Ja go stosuję głównie na takie, można powiedzieć, lżejsze miesiące, na takie wiosenne, letnie. Uważam, że bardzo dobrze sobie daje radę z wyrównywaniem kolorytu skóry. Jest fajny, mimo też, że ma w sobie wodę, a nie olej. Jest bardzo fajny dla osób, które mają tłustą skórę. Też się świetnie sprawdza. Trzyma się na skórze, nie tworzy efektu maski. To jest taki naturalny glowy efekt, który ja pożądam akurat w takich letnich miesiącach. Uważam, że każdy z Każdy praktycznie z Was, większość z Was na pewno go polubi. Oczywiście znajdą się osoby, którym on się nie sprawdzi, ale myślę, że to będzie do stu procent, myślę, że to będzie, no nie wiem, trzy procent osób, które mogą go nie polubić, także polecam Wam wziąć jakąś próbkę z Sephory, żebyście sobie mogły sprawdzić. Bardzo fajne opakowanie poręczne, takie właśnie less is more, takie luksusowe, jeszcze ten znak Chanel na bardzo długo starcza, ja zawsze myślę, że on się już kończy i sobie myślę, kończy się, kończy, a tutaj ha, wyskakuje i jest to bardzo miła niespodzianka. Ale zastanawiałam się, jaki lakier mam Wam pokazać i zawsze zapominam o Essie Fiji. To jest lakier, który ja używam, to jest już drugie opakowanie, które ja mam, więc to jest dość niesamowite na, na w ogóle produkty, lakiery do paznokci. Mieć drugi lakier dla mnie to jest dość, dość niespotykane. Ja uwielbiam ten lakier za to, że on tak naprawdę nadaje się na każdą okazję. Świetnie, po prostu sobie daje radę. W, na, no, no nie wiem, to jest taka mała czarna wśród lakierów naprawdę. Oczywiście nie mówię tutaj o czerni, jakichś takich innych kolorach, ale ten Fiji, ym, nie wiedzieć czemu, jednak zawsze tak jakoś się sprawdza, zawsze pasuje. Super się go nakłada, bardzo długo się trzyma. Oczywiście jeżeli odtłuścimy paznokcie, nałożymy bardzo cienką pierwszą warstwę, później drugą, żeby to wyrównać. Ja nakładam zawsze dwie warstwy. Też odpryskuję, jak każdy lakier, natomiast myślę, że jego żywotność jest bardzo fajna, zresztą jak lakierów Essie. I bardzo serdecznie Wam go polecam, bo myślę, że na lato też będzie rewelacyjny, chociaż ja też lubię na lato czasami używać ciemnych lakierów, bo wtedy Wydaje się, że jesteśmy bardziej opalone, szczególnie w lato. No i tutaj mam jeszcze ten Winylux, o którym Wam mówiłam niedawno, to jest taki top coat, weekly top coat i piętnaście mililitrów. Ja go dostałam dość niedawno, więc używam go, można powiedzieć, no tak dwadzieścia dni, siedemnaście. Rewelacyjna sprawa. Uważam, że on naprawdę przedłuża żywotność lakierów. Uważam, że chroni te paznokcie. Działa naprawdę nieźle, można dużo rzeczy robić i, i on nadal y, <laughs> trwa y, i daje sobie radę. Niestety są to produkty, które są niedostępne w Polsce na ten moment y, i na moją wiedzę dzisiejszą. Natomiast jeżeli macie ochotę, no to y, jeżeli mieszkacie w Stanach lub mieszkacie w Anglii, to wiem, że w Anglii chyba te lakiery też są, te top, top coaty. Ja też stosowałam lakier, natomiast lakier stosowałam tylko raz, także stwierdziłam, że to trochę niesprawiedliwe, żeby pokazać go w ulubieńcach. I ostatnim moim ulubieńcem jest jajeczko E O S. Jest to jajeczko miodowo-melonowe. Ja powiem Wam szczerze, że ja tutaj tego melona, no czy czuję melona, ale nie jest to taki super dominujący zapach, bo ja uwielbiam akurat taki zapach melona, ogórka w takich kosmetykach. Ja bardzo lubię te jajeczka. Uważam, że są w bardzo dobrej, przystępnej cenie. Niestety nie są dość przystępne u nas, już teraz są w internecie, można je zamówić na wielu stronach, natomiast no, w takich stacjonarnych sklepach ich nie ma. Uważam, że one bardzo fajnie nawilżają usta. Są osoby, które uważają, że wysuszają. Ja uważam, że on absolutnie nie wysusza ust. Bardzo fajnie się sprawdza. Są też takie E O S z filtrem, bo te nie mają filtr, ale jest taki jeden żółty, który ma filtr. Także też się świetnie nadaje na słońce. Ja i tak go stosowałam na słońce. Bardzo fajnie mi się z niego korzysta. Tradycyjnie dajcie znać, jakie są Wasze ulubione produkty w tym miesiącu. Może odkryłyście jakąś nowość i chciałbyście się ze mną podzielić. Ja też chętnie odkrywam nowe kosmetyki, je testuję, też żeby się z Wami podzielić i szukam doskonałości cały czas. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Buziaki, pa pa!